Wystarczy parę minut, by zrobić małą ozdobę, która wprowadzi świąteczny nastrój w Twoim domu. Weź pusty, litrowy słoik z kuchennej szafki. Kup ozdobne świąteczne naklejki. Przyklej je z każdej strony słoika. Ja wybrałam złote gwiazdy z brokatem. Kupiłam je za grosze w chińskim sklepie. Kilka wystarczy w paru miejscach. Odetnij kawałek rajstopy i włóż w nią słoik z naklejkami. Obwiąż słoik tasiemką lub wstążką. Weź małe lampki L E D zasilane na baterię. Włóż je do środka słoika. Za pomocą kleju na gorąco przyklej kawałki świerku i bombki. Pokrywkę od garnka spryskaj złotą farbą i zakręć słoik. W parę minut możesz wykonać śliczną świąteczną ozdobę. Świecący lampion postaw na półce i ciesz się zbliżającymi świętami.